Wszyscy fani, oglądając epizod dziewiąty, zastanawiali się, dlaczego do diabła bohaterowie polecieli na jakąś dziwną planetę z oceanem i na tej planecie były kawałki drugiej Gwiazdy Śmierci, a nie na Endorze. Otóż trzeba wyjaśnić kilka rzeczy, bo panuje tutaj niemały bałagan. Otóż planeta Endor miała kilka księżyców. Jeden z nich, lesisty, jak nazywano go w Star Wars Forest Moon of Endor, nazywa się także Endor, więc jest bałagan. W epizodzie dziewiątym szczątki Gwiazdy Śmierci widzimy na oceanicznej planecie Kef Bir, która także jest księżycem Endora. I wszystko jasne, szczątki drugiej Gwiazdy Śmierci spadły na kilka planet w systemie Endora, w tym też na Kef Bir, oznaczony jako I X trzy dwa cztery cztery C i znany był pod nazwą Księżyc Oceaniczny Endora, w przeciwieństwie do lesistego księżyca Endora.